Cześć, witam serdecznie. 7 maja, Szewska Kawka. Dzisiaj środa, przegląd napraw, czas zacząć. Łyczek kawy i zaczynamy. Chciałem podziękować Robertowi i Irkowi za kawkę, dzięki wielkie. Jak również dużo osób ostatnio u mnie w sklepie internetowym kupuje. Dzięki za zaufanie, staram się wywiązywać szybko i terminowo z tych zamówień i żeby wszystko było w porządku. Teraz tutaj od czego zacząć? O, może od takiej, bo teraz najwięcej jest fleków do naprawy, do czółenek, jakieś tam szpilki, jakieś takie na szerszych obcasikach też się zdarzają, ale widzicie tutaj, patrzcie, jak to się, o, nie wiem, czy się tutaj da wyostrzyć. No, fleczek jest, po prostu się wygiął, wygiął się, jest wygięty. To jest na 99% jest to na tak zwanym cienkim bolcu, czyli takim jest cieniutka rurka i jest tutaj jest trzpień około 2-4 mm i są te fleki mało stabilne. Po prostu lekko obcas do tyłu zjedzie, a ten ma tendencję, bo on się tak w tych tutaj jak się postawi, to on jest lekko, lekko chwiejny, czyli najprawdopodobniej on się po prostu wygiął w tą stronę, bo obcas troszeczkę poleciał. Ja na takie rzeczy stosuję takie już mega, mega wytrzymałe te fleki i już od paru lat i zauważyłem, że ten problem znika. No, dlatego trzeba to jak najszybciej <laughs> zrobić. To nawet śmiesznie wygląda z tym flekiem. No i tak to mniej więcej wyglądają na przykład fleczki do szpilek dorobione. I to jest na przykład tutaj jest chyba raz czy dwa razy mi się zdarzyło tutaj z innego materiału robić. Wszystko jest te włoskie mocne materiały, które bardzo dobrze się trzymają. Aha, nie, tutaj nie. No. Tak. I później tutaj fleków sobie tyle przygotowałem tylko, no bo to w sumie to nie ma nic ciekawego. Natomiast tutaj o, taki nietypowy kształt. Nietypowy kształt jest dorobione z tej z włoskiej gumy, też dwuwarstwowej, czyli szewc, jak pójdziecie do szewca, czy do mnie wyślecie buty, bo też się zdarza, że wysyłacie do mnie na fleki, to do każdego obcasa można dorobić, doszlifować na kształt obcasa fleki, więc tutaj nie ma problemu. Tak jak nawet o, tutaj takie te klapki na koturnie też są dorobione fleki. I tutaj na mnie czeka jeszcze tak, zapiętki do roboty, zapięteczki do roboty, więc Będę starał się to dzisiaj ogarnąć. I tutaj były, często jest taki problem, że macie za wysokie te obcasy. I tutaj na przykład skróciłem około 1,3 cm, a tutaj ponad 2 cm były skrócone buty. W tych dało się więcej skrócić, żeby ten profil buta, żeby ten but jeszcze był ładnie, dobrze prosto stał, stabilnie. Natomiast tutaj tylko centymetr i 3 mm można było skrócić, dalej już by było ryzykowne. Tak więc czasami jest tak, że się w ogóle nie da skrócić, że jest taki profil obcasa, że raczej niezalecane jest skracanie butów. Czasami wykonuję takie coś na wyraźne polecenie klienta, że chce mieć skrócone tam centymetr i koniec, basta, ale ja zazwyczaj oceniam, patrzę i mówię mniej więcej, ile da się skrócić, czy pół centymetra, centymetr, 2 centymetry i później sobie klient decyduje, czy maksymalnie, bo dużo osób chce po prostu maksymalnie obniżać obcasy. No i czasami to się daje, jak widzicie, i nawet to fajnie wygląda. Jest bardzo duży wybór gum, bardzo dużo kolorów jest. Tutaj mam do wyboru różne odcienie. Nie mam tutaj wszystkich w tej szufladzie, ale karmelkowe są dwa, beżowy, brąz, czarny, podstawowy, więc zawsze można coś tutaj dopasować, żeby pasowało. I tak, i tutaj klient, który zawsze przywozi buciki do naprawy. O, tutaj zelówki Vibramy, one się sprawdzają, bo są takie, strukturę mają antypoślizgową, nawet ładnie się prezentują, ale są bardzo mocne. Tutaj wytrzymałość i odporność na zdzieranie jest tutaj tym głównym atutem. No i są cienkie tutaj. O, i tutaj też zelóweczki Vibrama. Więc to już będzie dzisiaj do odbioru, to co zrobiłem. I no tam obcasiki jeszcze, jakieś tutaj fleczki widzę, że też kolejne do naprawy zużyte. Jakieś tutaj Adidasy, aha, tak, tutaj będę coś też się wstawki robił, to jest częsty przypadek w tych butach, natomiast naprawa jest trochę taka żmudna, męcząca, jeżeli chodzi czasowo, trochę wyczerpująca. Ok, myślę, że Myślę, że to na tyle, co chciałem Wam pokazać. Same, no dobrze, nawet ja się cieszę, że jest więcej fleków, nie ma jakichś niespodzianek. Fleki teraz trzeba, wiadomo, że się okres komunijny zaczyna, pogoda może się już w końcu wyklaruje bardziej, że będziemy w tych letnich butach chodzić, więc szpilki, czółenka, różne takie półbuciki na wymianę fleków, jakieś drobne podklejenia, to jest teraz najczęstsze naprawy są. No i kończę. Kończę już, bo już nie mam nic ciekawego do pokazania, bynajmniej na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę, dzięki za komentarze i zaglądajcie na sklep szewcdamian.pl. Tam co jakiś czas postaram się coś nowego dodać, wrzucić. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. W wolnej chwili odpiszę oczywiście. Pozdrawiam, cześć!